Widzowie, to jest bardzo niebezpieczne. Nie powtarzajcie tego w domu. No i oglądajcie film. Patrzcie, bo w roku szkolnym będę dużo korzystał z tego. Albo w szkole wrzucić film na YouTube'a. Albo sobie zabrać do szkoły ten... Albo tak. Nie wiem, bo to by było nie wiem. W szkole by... Tak, kiedy będą tak. Kiedy będzie szkoła, to odcinki się będą pojawiały o 18 nawet. Bo o 14 jakby będę chyba kończył. Nie wiem o której. Dobra, a Jester. Na pewno, Jester. O 16 jedziemy na nagrywki nad rzekę.
Ale to zajebiście.
Jakie fajne filmy będą się pojawiają. Ja z wami się gdzieś przejdę, bo gdzieś mam dużo energii. Co? I nie czekaj, bo jest światło. Będą takie fajne filmy dla was się pojawiały.
Dopiero jest ile ty masz?
Muszę sprawdzić nagranie. Ja idę się z wami gdzieś przejść. Czekajcie, idziemy. Hops. Idę się z wami gdzieś przejść. Gdzieś do góry i tak. Jutro, nie wiem, jakieś fajne chcę dla was filmy nagrać. Postaram się jutro też jakiś film nagrać fajny. Ale jutro wleci chyba ten film, który teraz jest, to ten film jakby będzie, są na części, jak seria. Nie wiem, czy zrobić playlistę, nauczyć się jak robić playlistę. O, zrobimy, będziemy wrzucali te filmy i zrobimy łączność tych całych filmów, bo ten film będzie trwał 2 godziny, gdzieś tyle. Ale to będzie taki calutki film, 50 tysięcy kroków. O 16 nie będziemy nagrywali, jak to mówiłem. Idę teraz, będę chodzić tak na dół do góry. Dobra. Jutro, nie wiem, może to organizuję jakieś fajne filmy. Bo jutro nie wiem, czy się pojawi ten film. Czy ten film może się pojawi nawet za tydzień? A nie jest nagrywany, nie wiem. Jak widzicie, się nagrałem dla was filmy z gamingu bardzo dużo.
Ja nie wiem. Dobra i... No ale widzimy się potem, bo ten film jest taki zajebisty. Uhuhu. Ja idę sobie odpocząć. No. Wolicie Audi BMW, pytałem się was. Teraz idę do domu odpocząć i pochodzić. Dam was na statyw, ale nie. Na statywie to mogę wam, czekaj. Na statywie to mogę was nagrać innym telefonem. Mam tyle. Dobra, teraz idziemy do góry. No dobra, pogadałem z babcią. Ej, Jasper, chodź! Nie wiem, czekajcie, zaraz sprawdzę. Czekajcie. Ile ty masz?
A ty powiesz jeszcze?
Ty pierwsza.
Ja mam 10 tysięcy.
Jest więcej, dobra. Dobra, idziemy do góry, chodźmy na dół. Dobra, przepraszam. Dobra, widzimy się i nara. Więcej widzowie, ja nie mogę. O. Czekajcie. O, Jezu. Przepraszam za, nie wiem, czy przekleństwo powiedziałem, ale tak nogi bolą. Grubo, to nie wiem, gruba seria. Ja nie mogę, jak jest gorąco. Jak mnie nogi bolą. Na placu robimy. Tak na serio mnie nogi bolą. Nogi mi tak nawalają. Tak. Ja nie mogę, ja nie wiem, wychodzić mogę. Nigdy więcej takich filmów. Nigdy. Nie ma opcji. Gdy nie z całym składem, to tak. Ale to musi być salutki. Widzowie, ja odpoczywam przy wiatraku. Jest masakra, bo zrobiłem 13 tysięcy kroków i więcej, bo nie dam rady. Widzimy się, bo czekajcie. Prawie za takie 30 minut idziemy na nagrywki na rzekę. No, nagrywam filmy dla was, bo jest wiatrak, jakby sobie kiedy dziwnie gadałem. Staram się dla was nagrywać najlepsze filmy, jakie tylko da się, jakie dam rady. Nie powtarzajcie tego w domu. Ja jestem kaskaderem. Nie Nie róbcie tego w domu, bo jest niebezpieczne. I nie róbcie 50 tysięcy kroków. No, nie polecam. Na dalszą część. No, pojawi się dalsza, ciąg dalszy się nastąpi. Dobra, nara. Ja sobie nabijam kroki. Mam już prawie 20 tysięcy. Dokładniej to ja mam chyba 16 tysięcy. Za 30 minut jedziemy na nagrywki nad rzekę i będziemy nagrywali. Źle odpowiedź wpadać do tego rzeki. No tak chodzę cały czas w kółko albo byłem się na placu. Dobra, nara. Widzimy się, kiedy pojedziemy na nagrywki i będę musiał coś powiedzieć po prostu. Za 30 minut po prostu idziemy na nagrywki, nara. Nie nagram dla was filmu na tym. Nad rzeką, ale nagram dla was film z Robloxa z Chesterem. No, dobra, was daję do statywu i widzimy się w...
Ja mam 15 tysięcy, gruby ma 17 tysięcy. Razem mamy tam 10 okolice, ile mamy?
Powiem, że ja nigdy, nigdy tak długo nie nagrywałem jednego filmu na YouTube. Ten film nagrywam cały dzień od 12. Ten film 8 godzin nagrywam. No prawie 8 godzin. Nie, no ja mam na siebie. No jakby od 12 zacząłem. Jeszcze minus godzina. Czekajcie. Chyba to już nagrywamy 7 godzin. 7 godzin. 7, bo ten. Musimy coś się ubrać. Ja nie mogę. Ten film jest taki męczący. Męczący.
Jesteś niezmęczony. Ja miałem mega wysokie tempo. Ja miałem tętno 136.
Teraz?
Normalnie? Nie. Ja najwięcej to miałem 136 tętno, a
37. 37.
sprawdzę. To ty ile masz najwięcej?
Ja nie wiem. Dobra, widzimy się na drodze. W sensie ten film. Nie wiem.
136.
Se ubzdurałem, że musimy...
136 najwięcej tętno.
A se ubzdurał?
Dobra, ale jest, Mamy energię do działania. Dawaj, dawaj.
A musi po te filmy być, no chociaż.
Dawaj, nie ma czasu, musimy na 30, to robimy i idziemy.
Jak mnie głowa boli.
Nie no, ja jestem na 13 normalnie, ale dobrze.
Coś mnie to męczy.
Nie męczy w ogóle, ja teraz tryhard.
Dobra, idziemy, my mamy tak mało czasu.
Chodź, szybko. Idziemy na dół, no.
Dobra, idziemy, widzowie. Ja nie mogę. Ech. Szczerze, od tych nagrywek cały dzień to było. Musimy chociaż. Czekajcie. Hops. I no już mam prawie 8, dobra. Szczerze, ej, źle mi się idzie z tym. Widzowie, może ja może wam pokażę taką starą drogę tam, gdzie będziemy nagrywali. Nie wiem, w tym roku nie, ale będziemy nagrywali. No i to może nie w tym roku, ale w następnym roku na pewno nagramy serię Tydzień Grozy.
Nie, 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 w tym roku.
W tym?
W tym roku nagramy serię Tydzień Grozy i jeszcze, no, i jeszcze planowany jest największy super slajd.
W tym? Aha.
Tam jest taka dupna góra.
O, największy super slajd w Polsce.
Takie
To może być dobre.
więc
To wam pokażemy, ale tam jest rzeka, Kuba. I musimy przejść przez taki most, tam gdzie my z Staszem byliśmy.
ja sam. Ja nie byłem.
No, ja byłem. Dobra. Widzimy się tam w starej drodze.
Jeśli chodzi na drogę taką,
Na taką drogę tam.
tam może być niebezpiecznie. Tam może być niebezpiecznie. Nie, niebezpiecznie. Pokażemy wam, gdzie byliśmy super slajd, największy w Polsce. Gdzie planujemy nagrać Tydzień Grozy. W jakich budynkach i co. No, jesteśmy już na miejscu, musimy przejść przez taką rzekę. Tam gdzieś, a to jest tam jest taki most. To jest most na koszulce jest most. Jaki się tak. Tutaj jest most. Na koszulce. Widzisz, co jest? No. Musimy jakoś. Idziemy, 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 przejdziemy.
Tędy, tędy, tędy. Dobra, jesteśmy. Takie ładne, ładne miejsce. Tu jest most. Widzicie? Chodź. Chodź. Tak wyglądają widoki. Idziemy. Operatorka. Możliwość, że coś będzie. Będziemy mieli taką operatorkę.